Witam, witam z Ogrodu Marzeń. Chciałabym dzisiaj troszeczkę opowiedzieć o hortensjach ogrodowych, ale nie są to hortensje ogrodowe, które Państwu i mnie zresztą też sprawiały tak dużo kłopotu. To jest hortensja ogrodowa Otaksa. I różnice między hortensją ogrodową a hortensją Otaksa są bardzo, ale to bardzo duże. Jak Państwo już z daleka widzicie na tym filmie, jest to hortensja wręcz obsypana kwiatami. Tam jest malutka i też ma bardzo dużo kwiatów. Ja mam dwie rabaty, jedna dłuższa, druga tutaj ta krótsza, na której kiedyś rosły mi hortensje ogrodowe i hortensje ogrodowe Otaksa. I ciągle miałam problem z hortensjami ogrodowymi, ponieważ w zasadzie co roku przemarzały. Nie pomagało absolutnie żadne jakieś zabezpieczenie roślin, bo jak dobrze wiecie, zimy są różne, potrafią być nawet bardzo, ale to bardzo ciepłe i taka roślina opatulona płaszczem, ona zaczyna już wegetację, przychodzi potem mróz i ta roślina po prostu przemarza, więc przestałam je nawet okrywać. I różnica między tymi hortensjami jest taka, że hortensje ogrodowe Otaksa kwitną zarówno na pędach jednorocznych, jak i też na pędach dwuletnich. Ja Państwu wszystko tutaj za chwileczkę pokażę, ale zanim pokażę, hortensje ogrodowe Otaksa też przemarzają. To nie jest tak, że one w ogóle nie przemarzają. Przemarzają, ale zawsze kwitną. Czasem więcej, czasem mniej. W tym roku przemarzły, ponieważ mieliśmy bardzo gorąco, potem przyszły przymrozki i jeszcze gdzieniegdzie pozostały takie pozostałości po liściach. Liście są brązowe, brzydkie. Ale żeby hortensje dobrze rosły, potrzebują nie tylko przycinania. Ja przycinam je zazwyczaj pod koniec maja, gdy już te wszystkie przymrozki przejdą. W tym roku troszeczkę wcześniej je przycięłam. Później znowu były przymrozki, ale lżejsze, ale też troszeczkę jednak przymarzły, więc poobcinałam i zostawiłam tylko zdrowe pędy. Jak przycinam hortensję ogrodową Otaksa, pokazywałam we wcześniejszych filmach, ale tak dla przypomnienia krótko, że gdy widzę zdrowe pędy, to przycinam nad najzdrowszą parą liści. Gdy są u góry takie słabsze liście, to to przycinam. Trzeba znaleźć najzdrowszą parę liści i nad tymi zdrowymi liśćmi pod skosem przycinam zdrewniałe pędy. Natomiast te pędy, które całkowicie przemarzły, wycinam przy samej ziemi, jeżeli mi tylko tutaj ta karpa pozwala na tyle, bo zawsze są jeszcze jakieś inne pędy i czasem jest to trudne. Tyle o przycinaniu.
Hortensja bardzo lubi wilgoć, ona lubi wodę. Ja rabaty docinam tutaj przy trawniku i tworzy się taki rowek. I ten rowek na początku trochę mi przeszkadzał, ale jednak ma on swoje tutaj bardzo dobre znaczenie. Gdy pada deszcz, to woda się tutaj zatrzymuje i można powiedzieć, tworzy się przez chwilę taki bajorek. Zanim przestanie padać deszcz, ta woda tutaj jeszcze siedzi, siedzi, ona sobie spokojnie wsiąka głęboko w głębsze warstwy ziemi. I o to właśnie chodzi. Hortensja bardzo lubi wilgotne miejsca, tym bardziej, że u mnie o dziwo rośnie w szczerym słońcu. No teraz troszeczkę jest tutaj półcień, ponieważ posadziłam złotokapy, które przycinam po to, żeby właśnie nie grzało, nie paliło tutaj słońce tych hortensji. Żeby hortensja, zapytacie, miała niebieskie kwiaty. Hortensja ogrodowa Otaksa, odkąd ja pamiętam, a mam ją już ponad 20 lat, zawsze miała niebieskie kwiaty. Ona czasem przechodzi w taki fioletowy kolor, gdy przekwita, ale zawsze ma niebieskie kwiaty. I tutaj będziemy za chwileczkę obserwować i patrzeć, jak te kwiaty wyglądają. Można sobie pomóc jak najbardziej. Można hortensję zakwaszać, żeby dobrze rosła. Potrzebuje, tak jak każda inna roślina, nawóz. Ja za chwileczkę również dam jej porcję nawozu. Dlaczego? Dlatego, że widzę, że niektóre liście już dostały porcję nawozu i ich stan znacznie się poprawił, ale jeszcze widzę, że są tutaj takie blade i wyraźnie potrzebują składników odżywczych. Hortensje tak wyglądają. Tutaj może nie za duża kępa, bo to jest młoda kępa, ale już widać, że kwiatów jest bardzo dużo, pąków kwiatowych. Proszę spojrzeć, jak wyglądają hortensje ogrodowe Otaksa. Po przymrozkach mają się bardzo dobrze. Widać, że niektóre liście są tutaj jeszcze po tym porażeniu, po przymrozkach takie brązowe gdzieniegdzie. Tu widać już wyraźnie pierwsze niebieskie kwiaty. Tutaj jest kolejna. Ja jak skończę dziś pracę w ogrodzie, będę przyglądała się hortensjom, ich pędom, które nisko ścielą się przy ziemi. Być może któryś z takich pędów wypuścił korzenie, bo tu mam puste miejsce. Dlaczego puste? Bo rosła hortensja ogrodowa, ta, która sprawia problem. A nie miałam już sadzonek i trzeba by było tutaj właśnie posadzić. Tu jest z kolei druga, to jest taka już długa rabata. I tutaj też są hortensje ogrodowe Otaksa. Te, które były stare, zostawiłam. Te hortensje są Jeżeli miałabym porównać do hortensji ogrodowej, jakby znacznie mniejsze, tak mi się przynajmniej wydaje, bo w tym samym czasie posadziłam hortensje ogrodowe i one bardzo były rozkrzaczone. Tutaj są też młode sadzonki. No i proszę zobaczyć, o tutaj wyraźnie widać po przymrozkach jeszcze są takie, jak były takie bardzo brązowe liście, to poobcinałam, te zostawiłam. I też widać, ile tych kwiatów jest bardzo dużo. Tu są młode sadzonki. Przyglądałam się, czy mają kwiaty, ale tutaj akurat kwiatów nie znalazłam na tych sadzonkach. I tutaj też są takie pędy właśnie nisko po ziemi. I to trzeba będzie poszukać, czy ma korzeń. Tu jest na przykład kolejna i po prostu posadzić tak, aby właśnie rosły te hortensje. Kwiaty już są coraz ładniejsze, coraz piękniejsze i mają już wyraźnie niebieskawy odcień. To jest taka malutka, o dziwo, bardzo malutka, ale i ta maleńka wyjątkowo ma kilka pięknych kwiatów. Już są na niej chyba 2 czy 3 pąki kwiatowe. I tak wyglądają te hortensje. Ja tutaj miałam ogrodowe, namęczyłam się sporo, aby je wykopać i tak jeszcze będę się przyglądała bardzo uważnie tym hortensjom, czy rzeczywiście to są hortensje właśnie ogrodowe, czy Otaksa, czy aby gdzieś nie został jakiś korzeń i nie wyrosły mi właśnie hortensje ogrodowe, te, które tak ciągle sprawiają problemy. Ale widzę, że tamta też ma pąki kwiatowe, czyli może to jednak nie trzeba będzie sprawdzić po liściach, bo za domem mam zostawione hortensje ogrodowe i jeśli się im przyjrzeć z bliska, to widać jednak różnicę. Żeby hortensje zdrowo rosły, potrzebują nawozu. Ja mam nawóz dedykowany hortensjom, to jest nawóz plus mączka bazaltowa, zawiera azot, fosfor i potas. To już jest taki ostatni moment, aby jeszcze zasilić hortensje. Później trzeba już zaprzestać i to jest bardzo dobry nawóz, ponieważ zakwasza też ziemię wokół hortensji. A hortensje lubią właśnie ziemię kwaśną. U nas w ogrodzie jest ziemia lekko kwaśna i wyraźnie widać, że to im może nie wystarcza, ale dużo pomaga. Natomiast jeśli jeszcze dodatkowo zakwaszę ziemię, to myślę, że uzyskam ten kolor kwiatów jeszcze bardziej błękitny. Ale można też zakwaszać wodą z octem. I tak też wiele razy robiłam. Tutaj rozsypię nawóz, jak jest większy krzew, można dać troszeczkę więcej nawozu.
Hortensje ogrodowe, czyli te, które lubią nas tak bardzo denerwować, że nie chcą kwitnąć, przemarzają. No i nie inaczej jest tutaj z tymi, chociaż są w miejscu ciepłym, takim bardziej zacisznym i właśnie półcienistym. I co? I wcale nie ma kwiatów. Są dwa pąki kwiatowe, a reszta to same liście. Tu jest jedna, tu jest druga, ta druga chyba w ogóle nie ma. Tutaj jest trzecia i ma raz, dwa, trzy, cztery i tu pojawia się, widzę, mały piąty. I tutaj jest kolejny. Widać, że zdrowa, że dorodna, piękne liście. I co z tego? Same liście są, a kwiatów mało. Ja miałam też tam dalej te hortensje, ale zlikwidowałam. Te też pójdą do likwidacji, ponieważ, mówiąc szczerze, tutaj troszeczkę mi przeszkadzają. A nie mają kwiatów, więc myślę, że postawię na hortensje ogrodowej Otaksa, które tam będą rosły, a tutaj zrobi się nawet ciekawe miejsce, bo parzydła po prawej stronie są dosyć duże i będzie tutaj więcej miejsca na ścieżkę. I tak wyglądają. Widać, że są zdrowiuteńkie, że są takie piękne. I cóż z tego, jak nie ma kwiatów? No cóż nam z liści? No ładne liście, ale jednak czekamy na te kwiaty. Pokażę Państwu, jak wyglądają pędy hortensji Otaksa. Tu jest pęd dwuletni, zdrewniały. Widać wyraźnie, ponieważ łodyga jest brązowa. I tu widać miejsce przycięcia. Ja przycięłam skośnie nad najzdrowszą parą liści i teraz wyraźnie widać, że ta para liści ma pąki kwiatowe, natomiast tutaj wszystkie te poniżej liście jeszcze bardziej zdrowe, które były, też mają wszędzie pąki kwiatowe. I tutaj podobna sytuacja. Też jest zdrewniały pęd, widać wyraźnie, że jest zdrewniały, też był tutaj przycięty nad zdrową parą liści i te liście tutaj też mają pąki kwiatowe i wszystkie te, które są niżej też. A tutaj poszukamy zaraz. Tu jest taki pęd, jest ich więcej. To jest pęd jednoroczny. Jak poznać pędy jednoroczne w hortensji Otaksa? Bardzo łatwo. Wyrastają od spodu krzewu i są one zielone, bardzo zielone, takie młode, giętkie i miękkie, można powiedzieć. I na końcach tego pędu jest jeden pąk kwiatowy. Nie ma nigdzie więcej, nie ma już nigdzie tych bocznych, wyrastających par liści z pąkami kwiatowymi. Jest tylko jeden na samym końcu. I wszystkie właśnie pędy, które są jednoroczne, czyli tegoroczne, młode, są właśnie identyczne. Tak wyglądają, że na końcu mają pąk kwiatowy, a niżej są tylko liście.
Tutaj jest kolejny, te już są widać wyraźnie pędy zdrewniałe i te pędy zdrewniałe są obsypane kwiatami, czyli są to pędy z roku ubiegłego. A ja już się pożegnam i życzę miłego dnia i życzę przyjemności z uprawiania hortensji ogrodowej Otaksa. Ja myślę, że naprawdę warto na nią postawić z tego względu, że niezawodnie co roku ma kwiaty. Tak jak wstępnie powiedziałam, czasem mniej, czasem więcej, ale są one zawsze.